Witajcie widzowie kanału telewizyjnego Apostrof. Mapa działań bojowych. Codzienny dział naszego kanału telewizyjnego, w którym ty i ja staramy się wizualizować informacje przekazywane nam przez Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy. W tym celu korzystamy z zasobu Deep State Map Life. Jak zauważają autorzy, najpierw sprawdzają informacje. Jeśli zostanie to oficjalnie potwierdzone, dopiero wtedy dokonują zmian na tej mapie. Od razu powiem, że terytoria, które zostały już uwolnione od rosyjskich najeźdźców, są zaznaczone na zielono. W większości jest to północ i południe naszego kraju oraz niewielka część obwodu charkowskiego. Na niebiesko zaznaczono tereny wyzwolone niedawno przez ukraińskich żołnierzy. Terytoria okupowane od dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku zaznaczono na czerwono. To znaczy od początku inwazji na pełną skalę. Terytoria okupowane od dwa tysiące czternastego roku oznaczone są jaśniejszym kolorem, z różowym odcieniem. Przejdźmy do mapy bitwy. Zacznijmy od kierunku Charkowa. Pełne potwierdzenie, że ukraińscy żołnierze de facto dotarli już do granicy państwowej w całym obwodzie charkowskim. Były filmy z Wowczańska i innych osiedli. Rosjanie uciekli na terytorium Biełgorodu. Tam przegrupowują swoje wojska. Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej nazwało to planowym, strategicznym przerzutem wojsk na inne kierunki. Wróćmy do obwodu charkowskiego. Wyzwolenie terytorium, które miało miejsce w ostatnich dniach, zmniejszy ostrzał artyleryjski rosyjskich okupantów. Dotyczy to zarówno Charkowa, jak i obwodu charkowskiego. Artyleria lufowa nie dociera teraz do Charkowa. Jednak systemy odrzutowe ostrzału salwami wciąż są w stanie dotrzeć do miast, więc należy zachować ostrożność. Więcej szczegółów na temat linii frontu. Kupajańsk jest już pod kontrolą Ukrainy. Minęły dwa dni od pełnego potwierdzenia tej informacji. Na mapie widzimy Kupajańsk węzeł, który znajduje się po drugiej stronie rzeki. Tam, według niezweryfikowanych informacji, znajdują się również pewne terytoria pod kontrolą ukraińskiego wojska. Rosjanie na tym terenie znaleźli się za naturalną granicą. Tam starają się skoncentrować swoją obronę, aby nie przepuścić sił ukraińskich dalej. Ciekawa jest jednak sytuacja poniżej. Zobaczmy, jak zmieniło się w ciągu ostatniego okresu, od ostatniej aktualizacji. Już oficjalnie potwierdzono, że Światohirsk znajduje się pod kontrolą Ukrainy. W pobliżu Rady Miasta widzieliśmy nagranie z oficerem Gwardii Narodowej Witalijem Markowem. W tym filmie mówi, że miasto jest już pod kontrolą.
Widzimy, jak sytuacja zmieniła się dosłownie w ciągu jednego dnia. Zepchnęli rosyjskie wojsko na tę część frontu. Interesująca jest sytuacja w okolicach Oskola. O tej lokalizacji możemy powiedzieć, że jeden brzeg znajduje się pod kontrolą Federacji Rosyjskiej, a drugi jest pod kontrolą Sił Zbrojnych Ukrainy. Tam Rosjanom udało się zdobyć dobry przyczółek, dotrzeć do naturalnej granicy. Tam trzymają obronę. Ale wyzwolenie Światohirska pokazuje, że wojsko ukraińskie z powodzeniem przeprawiło się przez rzekę, przerzuciło swoje siły i oczyściło najbliższe osady. Więc teraz ten węzeł jest w wielkim niebezpieczeństwie. Mówimy o rosyjskim wojsku. Okazuje się, że są naciskani przez siły ukraińskie z dwóch stron jednocześnie. Dlatego pozostaje im tylko uciec. Widzimy, że kierunek jest oznaczony strzałką, aby nie pomylili się, w którym kierunku powinni biec. Od północy, od strony Borowej, ten węzeł również można zamknąć. I w ten sposób skutecznie znokautować wojska rosyjskie. Również według informacji rosyjskich propagandystów i różnych rosyjskich korespondentów wojskowych. Coś się dzieje w pobliżu Limano. Ale nadal nie ma oficjalnych informacji ze sztabu generalnego. Jednak Rosjanie są tam w panice. Zobaczmy, co będzie dalej w tym kierunku. Właściwie, Liman, co on daje? To bardzo ważna pozycja strategiczna, ponieważ jest wyjście na Kreminaja. A gdzie jest Kreminna? Lisyczańsk i Siewierodonieck są już w pobliżu. Według informacji z lokalnych kanałów telegramów, a także od okolicznych mieszkańców, walki toczyły się dalej na obrzeżach miasta. Ta informacja nie została oficjalnie potwierdzona przez naszą centralę. Czekamy więc na to, co powiedzą. Dopóki nie przeszkadzamy naszym obrońcom. Dalej, obrzeża Bachmuta są nieustannie ostrzeliwane. Wróg wciąż nie traci nadziei na całkowite objęcie obwodu donieckiego w jego granice administracyjne. Rosjanie koncentrują tam swoje siły. Pojawiły się informacje, że pułk kadyrowski, jednostka specjalna z Czeczenii, ponownie walczy na tej części frontu. Próbowali zaatakować przedmieścia Bachmuta, ale bez powodzenia. Ukraińskie siły samoobrony odparły ten atak. Wróg znów nie jest w stanie nic zrobić na tych pozycjach. Następnie pojedziemy do Awdiwki. Miasto jest położone, nie powiem, że jest otoczone. Jednak Rosjanie strzelają do niego z różnych stron. Ostrzelane są również pobliskie osady. Jednak, jak zauważono w sztabie generalnym, nieprzyjaciel również nie odnosi wyraźnego sukcesu w tym kierunku. Ponosi straty i wycofuje się w każdej próbie szturmu. Dalej, według niesprawdzonych informacji, pod Marianką jest sukces naszej armii.
Czekamy jednak na oficjalne potwierdzenie, aby nie spieszyć się z przedwczesnymi wnioskami. Przed ojcem do piekła, jest takie powiedzenie. Od strony Ugledar nie widzimy jeszcze na mapie intensywnych bitew. Ponieważ Mykilskie zostało zwrócone przez Ukrainę kilka tygodni temu, tak jest i teraz. Jednak rosyjscy propagandyści donoszą, że rzekomo ukraińskie wojsko koncentruje tam bardzo silne siły, aby również w tym kierunku przebić się przez rosyjską linię obrony. Widzimy, że po błyskawicznej kontrofensywie sił zbrojnych Ukrainy w obwodzie charkowskim pojawiają się już w nich upiorne lęki, że Ukraińcy zaatakują ich ogromnymi siłami niemal na każdym froncie. Ale na naszą korzyść niech się nadal bają. Niech opuszczą terytorium naszego państwa. Dalej, w kierunku Zaporoża właściwie nie ma znaczących zmian, ale ostrzał artyleryjski trwa. Ten kierunek jest jednak strategicznie ważny. Jak zauważył dzień wcześniej Oleksij Arestowycz, Melitopol jest ważnym węzłem komunikacyjnym i kolejowym. Jeśli siły ukraińskie wyzwolą to miasto, wpłynie to na rosyjską grupę na południu i wschodzie. Podaż tych klastrów najeźdźców zostanie odcięta. A naszym siłom będzie coraz łatwiej wybić ich z naszego terytorium. Wreszcie kierunek regionu Chersoniu. Mamy pewne zmiany, w szczególności na terytorium. Widzimy, że linia frontu nieco się zmieniła w tym rejonie, w pobliżu Czkałowa. Ukraińskie wojsko odpycha Rosjan. I krok po kroku, powoli, ale pewnie wyzwalają się nasze ukraińskie miasta. Ponadto zauważają, że wieś Oleksandrywka znajduje się pod kontrolą Ukrainy. Wisi tam flaga Ukrainy, jednak nie jest jeszcze wyświetlany na mapie. Czekamy więc na aktualizację mapy. Jeśli się nie mylę, sztab generalny podał już te informacje do wiadomości publicznej. Tak właśnie wygląda sytuacja na frontach ukraińskich. Siły zbrojne Ukrainy coraz aktywniej wyzwalają terytoria. Widzimy, że potrzeba czasu, aby się przegrupować i zyskać siłę. Jednak operacja ofensywna trwa. Zauważył to również prezydent Wołodymyr Zełenski. Za co wielki szacunek dla naszych obrońców. Nasi obrońcy też nas obserwują, napisz dla nich kilka miłych słów w komentarzach. Bo bronią nie tylko państwowości ukraińskiej, ale i każdego z was. Cześć naszym obrońcom. Była to mapa działań bojowych na kanale telewizyjnym Apostrof. Napisz w komentarzach, co jeszcze chciałbyś zobaczyć w tej sekcji. Zwrócimy na to uwagę. Trzymajcie się!